Witajcie w programie Piwa 2 i ja. W dzisiejszej edycji zmierzą się dwa piwa, które leżały u mnie w pokoju od jakiegoś czasu. Jedno to będzie Okocim Mango z piwą, a drugie to Desperados fioletowy. Mają tyle związku ze sobą, że przez kilka tygodni leżały u mnie w tym samym miejscu pod szafą. No i oba są w sumie smakowe. Pierwsza myśl, że mi smakuje, druga, że trochę mniej, ale może być. Jakbym miał wypić na plaży czy coś, to by było spoko. Desperados, Cuba Libre, rum, cola and lime, piwo, beer. No to ma z kolei bardzo mocny, wyraźny smak. Zdarza mi się wypić rum czasem, ale nie wiem, czy tak smakuje. No, z Desperadosami to mam tak, że niektóre są trafione, a niektóre kompletnie nietrafione i ten jest tak pomiędzy troszeczkę. Mango z pigwą, z mango i pigwą, przepraszam, czy Cuba Libre. No Desperados jest pewnie mocniejszy, bo ma... Nie, jest słabszy. No to już nie ma o czym mówić w ogóle. 4,5% Cuba Libre. Z mango i pigwą IPA Okocim 4,8%. W dzisiejszym odcinku wygrywa piwo Okocim, bo bardziej mi smakuje.